Chcemy przedstawić wyniki budżetu obywatelskiego, tak jak było to założone do siódmego listopada mieliśmy te wyniki przedstawić. Przed chwilą zespół konsultacyjny zakończył pracę, podpisał dokumenty. Wobec tego mamy prawo i wręcz obowiązek poinformowania i Państwa, ale poprzez Państwa mieszkańców Głogowa o zakończonej akcji wprowadzenia w Głogowie budżetu obywatelskiego. Pierwszy raz to robimy i myślę, że mogę powiedzieć, że jesteśmy jako Urząd Miejski bardzo z tego zadowoleni i usatysfakcjonowani. Przede wszystkim jesteśmy zadowoleni z ilości osób, które wzięły udział w tej akcji. Łącznie oddano ponad siedem tysięcy głosów. Świadczy to o tym, że głogowianie interesują się problemami miasta, że zgłosili wiele ciekawych projektów i część z nich będzie realizowana, bo uzyskały największe poparcie społeczne. Tutaj jako urząd nie ingerowaliśmy, sprawdzaliśmy tylko, czy spełniają wszystkie wymogi formalne. Natomiast o tym, jakie będą, jakie będą zadania realizowane, zadecydowali mieszkańcy Głogowa, głosując tak, a nie inaczej. Chcę podkreślić również, że za niektórymi projektami bardzo mocno lobbowały całe środowiska albo pojedyncze osoby, które potrafiły w cudzysłowie zawalczyć, które potrafiły przekonać swoje rodziny, znajomych albo też koleżanki i kolegów z pracy. Jak Państwo wiecie, miasto zostało podzielone na cztery okręgi konsultacyjne i w tych okręgach można było wybrać projekty na sumę czterysta tysięcy złotych. Piąty okręg to był okręg ogólnomiejski. W okręgu numer jeden zgłoszono trzy, trzy projekty, wszystkie trzy będą realizowane. Pierwszy to jest remont nawierzchni drogi chodnika oraz miejsc postojowych w obrębie działek siedemdziesiąt jeden łamane przez siedem i siedemdziesiąt jeden łamane przez dziewięć przy ulicy Wojska Polskiego. Drugi projekt to jest wymiana nawierzchni drogi między budynkami przy ulicy Długosza i Szymanowskiego. I trzeci zakup i montaż lustra drogowego na ulicy Saturna w Głogowie. Łącznie te mm, Działania powinny zamknąć się kwotą dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Została lekka nadwyżka zgodnie z założeniami. Ta nadwyżka jest dzielona proporcjonalnie w tych okręgach, gdzie wniosków było znacznie. Oprócz dróg jest ciekawy moim zdaniem projekt Trasa Wycieczkowa Wieży Kolegiackiej w Głogowie, dwieście tysięcy złotych. I myślę, że to będzie kolejna bardzo ciekawa atrakcja Głogowa, jeżeli będzie zrobiona podobnie albo nawiązująca do tej wystawy ratuszowej, to będzie i trasa, ale też również pokazanie dziejów i kolegiaty, być może również dziejów kościoła na ziemi głogowskiej. To jest, zakłada dwieście tysięcy złotych wydatkowanie. Za tym projektem głosowało dwieście sześćdziesiąt trzech głogowian. I tak patrzę, za którym projektem najwięcej z tych takich osiedlowych, najwięcej głosów zebrał projekt budowy drogi osiedlowej wraz z oświetleniem oraz rewitalizacja zieleni w kwartale ulic Sikorskiego, Przemysłowej, Mickiewicza i Matejki. Mówiąc o projektach ogólnomiejskich, chcę zwrócić uwagę, że głogowianie bardzo dużą wagę przywiązują do, do bezpieczeństwa, stąd też dwa projekty, które związane są z Komendą Powiatową Policji i tutaj jest projekt zakup łodzi patrolowej dla Komendy Powiatowej Policji typ Parker sześćset pięćdziesiąt. Jest dofinansowanie zakupu średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego z napędem peronowym dla jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Głogowie. Ale jest również projekt zgłoszony przez Stowarzyszenie Patriotyczne Głogów, budowa pomnika polskiego podziemia niepodległościowego, kwota dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Takim niewielkim projektem, ale za którym głosowało pięciuset siedemdziesięciu czterech Głogowian, to jest program Chcemy czytać, uzupełnimy zasoby Miejskiej Biblioteki Publicznej. Robimy w tym roku remont biblioteki, myślę, że to będzie uzupełnienie tych naszych działań inwestycyjnych. My wpisaliśmy do tej pory w projekcie wstępnym budżetu, jaki przygotowujemy, jest przygotowany, kwotę dwóch milionów złotych na budżet obywatelski. W tej chwili, mając już zatwierdzone wyniki, w następnym tygodniu będziemy ten budżet uszczegóławiać, czyli pojawią się konkretne zapisy związane z konkretnymi kwotami, jak i również będziemy Podejmować decyzję w sprawie ogłoszenia przetargów na przygotowanie dokumentacji w tych większych projektach, które są wartości stu osiemdziesięciu do dwustu tysięcy złotych, no bowiem przygotowanie dokumentacji, dokumentacji, e, przetarg, e, no, potrwa dobrych kilka miesięcy, a chcielibyśmy, aby te projekty zostały zrealizowane do końca dwa tysiące piętnastego roku. Ważnych było blisko pięćset. Jakie były trzy główne przyczyny? sto siedemdziesiąt dziewięć głosów nieważnych, bo więcej zakreślono zadań niż można było, czyli wskazano więcej niż jedno zadanie w okręgu. sto dwadzieścia pięć głosów nieważnych ze względu na błędny numer PESEL i sto sześćdziesiąt cztery osoby zgłosiły swoje wnioski, osoby, które nie pochodziły z Głogowa, a głosować mogli tylko i wyłącznie mieszkańcy Głogowa.